Trzy koparki do kryptowalut na takim zmyślnym stelażu. Jedna koparka trochę starsza na kartach graficznych GeForce 3070 Ti. Są trochę starsze to karty, ale też całkiem wydajne energetycznie. No i jeszcze nadal w dalszym ciągu się sprawdzają. Natomiast dwie koparki są wyposażone już w te nowsze karty RTX 4070, które w tym momencie na rynku tak naprawdę są takim najlepszym rozwiązaniem pod kątem ceny, wydajności energetycznej i mocy obliczeniowej, którą generują. Tutaj widzimy, że został wbudowany taki specjalny stelaż, gdzie w razie jakby była temperatura za wysoka w pomieszczeniu, to tutaj będzie wentylator, który będzie wyciągać to ciepłe powietrze. Wszystko będzie wyrzucane do komina, a jednocześnie też tutaj od spodu jest zaciągane chłodne powietrze. Tego nie widać teraz akurat, ponieważ tutaj no jeszcze mamy taką wersję roboczą, pracujemy nad tym, żeby to dokończyć. Natomiast docelowo tutaj będzie właśnie szło od dołu zimne powietrze, później przez te stelaże, gdzie one są na płytach takich perforowanych, będzie to powietrze przechodziło od dołu do góry i to ciepłe będzie tutaj zaciągane właśnie do komina i będzie szło do góry. Co jeszcze ciekawe, mamy piwnicę tutaj również w tym budynku, do której zaraz przejdziemy i tam też są koparki do kryptowalut. Tutaj widzicie, że mamy taką rurę, która jest no, przygotowana pod zaciąganie tego ciepłego powietrza w piwnicy. Jeżeli tam będziemy zaciągać ciepłe powietrze z piwnicy, to możemy je wpuszczać tutaj do tego pomieszczenia, żeby je ogrzewać, gdzie jest na co dzień użytkowane, albo możemy właśnie, no powiedzmy wiosna, lato, gdzie tego ciepłego powietrza będzie za dużo, wypuścić to po prostu kominem do góry. Aktualnie tutaj w tym pomieszczeniu jest bardzo przyjemna temperatura, no bo właśnie te koparki, które mamy tutaj, trzy, utrzymują tą temperaturę wewnątrz na poziomie 20 paru stopni, więc jest bardzo przyjemnie, nie trzeba włączać dodatkowo ogrzewania, a jednocześnie energia z odnawialnych źródeł jest wykorzystywana na zasilanie tych koparek i kopania kryptowalut. Więc jeżeli Ty też masz nadwyżki energii, to czemu miałbyś na tym nie skorzystać?